Moi drodzy, e, nowy update już dzisiaj o dwudziestej pierwszej i uwaga, będzie tak. Nowa radioaktywna mutacja. To da Brainrotom zieloną radioaktywną mutację, radioaktywne obracane się, obracające się koło z radioaktywnym tajnym blokiem. Nowe biegi, czyli e, speedcoile i indeks radioaktywny. Mamy nowego handlarza szmaragdów zamiast Brainrot Dealera. To będzie Brainrot Trader. Będziesz mógł wymieniać istniejące brainroty na nowe. Ten handlarz będzie uzupełniał nowe oferty co dwie godziny. Impreza rybacka, czyli nowy trade. To wydarzenie będzie się działo co godzinę, pozwalając Ci łowić brainroty. Lepsze wędki dodadzą więcej szczęścia. Indeks wodny. Zbierz wszystkie wodne brainroty, aby uzyskać ten indeks. Nowe szlaki mózgowe, czyli brainroty. Centrucci Nucleanucci, mityczny, Swag Soda, yy, sek- Secret i jakieś trzy znaki zapytania też Secret.